Siemandero. Jestem znów na magnesie dzisiaj. Tylko że z drugiej strony. Ostatnio byłem tam, z tamtej strony jeziora. Teraz jestem... Tu jest więcej miejsc po prostu. To sobie połażę. Ostatnio byłem tam, tam gdzieś z tamtej strony. A dzisiaj sobie z tej porzucam. Połażę. Tu jest trochę miejsc do porzucania. Oczywiście celem są przynęty wędkarskie, rzeczy. No ale pewnie będzie złom, pewnie będzie sprzątanie. Worek leży. Także ubieram gumowce i lecę, nie przedłużam. Patrzcie. Tu kieruję to do ludzi, którzy wędkują. Ja sam wędkuję. Nie zostawiajcie czegoś takiego na brzegu. To jest poplątana plecionka, czy tam żyłka. W nią zaplątują się ptaki, inne stworzenia. A mało tego, często ptaki, zwłaszcza teraz wiosną, zabierają taką plecionkę do gniazd jako budulec i w niej później zaplątują się pisklaki. Widziałem na własne oczy w gnieździe takie żyłki i zaplątane w niej pisklaki. Nie zostawiajcie tego, rzućcie to zawsze gdzieś do samochodu i przywieźcie do domu. To jest śmiertelna pułapka. Fanty. <laughs> Takie fanty to nie fanty, ale obcinaczka do paznokci i kapselek od wojaka. E, szkoda, że tak lipnie, ale na razie od czegoś trzeba zacząć, nie? Flamingóweczka. O, się trafiła. Zubra. Coś wam później pokażę, bo jechałem górką tutaj. Były tabliczki, że sprzątały dzieci tu z wioski. Także szacunek dla pewnie burmistrza, albo ze szkoły po prostu. Ze szkoły mogły też sprzątać dzieci, bo w tej miejscowości, w której jestem, jest też szkoła podstawowa.
Pudełeczko po robaczkach. Proszę. Patrzcie na to. Weź nie wsadzi w drzewo. O. Widzicie? Zadowolony jeden z drugim. Ej, szkoda gadać, naprawdę. Naprawdę szkoda gadać. No, się pozbiera trochę tych śmieci, bo co? I tak idę, i tak idę. Taki połów. O. No weź, wyostrz. O. Cztery kapselki i jakaś bateria. Taki połów. Nic nie ma wędkarskiego, kurde. Kapsli po piwach, śmieci, ale wędkarskich rzeczy nie gubią dziady. Patrzcie. Takie tabliczki są bite. I pisze, tu sprzątały dzieci z Juchowa. Doceń to nie wyrzucaj śmieci. Dziękujemy. Docencie to, że dzieci sprzątają. I nie zostawiajcie śmieci. O, jest pierwszy wędkarski fancik. Haczyczek. Widzicie? Jest pierwszy haczyk. Nie wiem, czy to wyostrz. O, tu widać go teraz. Pierwszy haczyk.
Z magnesem jest słabo, ale ze śmieciami, ze śmieciami to już nie jest słabo. Tego zawsze jest pełno. Opa. O, buteleczka, krzaczka od taterki. O, karma. Paczka o pokarmie na rybek. Fajnie. Jakaś szmata. Fajnie. Wszystko jest, kurwa. Wycisnąć wodę z niej, żeby w aucie nie ciekło. Ech. Widzicie. Śmieci. Śmieci to jest mnóstwo zawsze. O. Sznurek jakiś. Śmieci mnóstwo, nie? Ja wiem, że ciężko wziąć samochód i wywieźć. Lepiej zostawić nad wodą. Przywieźć przywiózł, a już wywieźć jest kurwa ciężko, nie? No, puszeczki przynajmniej jakieś się trafią. Bo jak to mówią, sprzątam za darmo. A tak przynajmniej w nagrodę chociaż jakieś dwie puszeczki dostanę. Nagrodę. Powiem wam, że to, to wszystko to jakieś czasowice pseudo-wędkarze. Prawdziwy wędkarz z krwi i kości, który wędkuje, bo lubi być w otoczeniu przyrody i w ogóle, nie zostawi śmieci. To jakiś kurde dziad, a nie wędkarz. No ale ja mogę tylko sobie pogadać do was, do kamerki. Ale i tak nic z tym nie zrobię. Nie zmienię ludzi i podejścia do przyrody. Patrzcie, rzuciłem sobie tym moim wynalazkiem raz. No i trafił się haczyk. Oczywiście to jest takie słabe, ale chciałem zobaczyć, czy w ogóle haczyk się przyczepi. Jeszcze z żyłką jakiś. No ale się przyczepił. <laughs> Się przyczepił. Jest kolejny fancik. Nie wiem, czy to widać. Och.
Twisterek ze stalką i żyłką. Taki oto twistereczek. Widzicie? Fajnie. Jest przynęta wędkarska. Misja wykonana. Są haczyki, jest jakaś przynęta. Śrubeczka wpadła taka. Ej, telefoniksem. Nie wiem, czy to widać, taka śrubka. Nie o to mi chodziło, bo wolę wędkarskie rzeczy, ale kolejne miejsce i kolejni piwosze, kurwa, sami. Sami piwosze są tutaj. Jeden kapsel, drugi kapsel, trzeci kapsel. Jakaś blaszka. Jest coś wędkarskiego. Taki mały krętlik. Kolejne kapsle. Sześć kapsli za jednym rzutem. Jakieś igła. No i sami widzicie, kolejni piwosze. Kolejna żyłka zwinięta z krzaków. Aj. Jest kolejna znajdka. Kolejny haczyk. Już chyba trzeci albo czwarty. Kolejny haczyk. Ten jakiś taki dłuższy. Widzicie? Jest kolejny haczyk. Tancuje haczyk sobie. Nie za koszyk, tylko do koszyka, panie. Magnesik już spakowałem. Było to co było, tam parę haczyków, jakieś krętliki, yy, ta gumeczka jedna. No i teraz będę wracał do auta pomału. To będę zbierał śmieci. Naszykowałem sobie. Tu już trochę nazbierałem. Magnes już spakowany. Teraz będę sobie szedł brzegiem. Wcześniej szłem tak górą sobie. Omijałem te takie brzydkie miejsca, a teraz będę szedł z brzegiem nad całą wodą. I postaram się coś tam pozbierać tych śmieci trochę. Chociaż powiem wam, że jest czysto, te dzieci chyba wyzbierały. Także nie przedłużam, lecę. Tu już mam o pazłotko, flaszeczka.
Złotko, flaszeczka i gdzieś jeszcze widziałem coś. O, po robaczkach. Bułeczka. O, widzicie, dzieci zbierały, no ale wiadomo, gdzieś tam ominęły. Albo po prostu narzucali nowych śmieci. A ja je pozbieram. To jeszcze droga powrotna do auta. To będziemy zbierać śmieci. Powiem wam, korki pozostawały. Patrzcie, tu w trzcinach sobie pływa pudełko i worek. Wiadomo, dzieci z wody nie, wyje, nie wyjmą. Ale nie to chciałem wam pokazać. Patrzcie. Oczywiście mam rękawiczki. Widzicie? Zdechły szczupak. Ale zaśmierdziało, jak ruszyłem. Fuh. I tu jeszcze koreczek. Zdechły szczupaczek, szkoda. Nie za duży. Jeszcze by mógł sobie rosnąć. Kolejny śmieć w wodzie. O, paczka. Paczka po karmie. Wiadomo, dzieci pewnie chodziły, ale z wody przecież nie będą wyjmować. Bateria w wodzie. Taka duża paczka. Powiem wam, dobrze, że ubrałem dłuższe gumowce. To mogę wejść po nich. Jest kolejna paczuszka. Kolejna paczuszka. Kolejne złotko. Koreczek. Na dnie widzę puszkę. Szkoda, że tak to wszystko wygląda, ale nic na to nie poradzimy. Jest kolejna reklamowa w wodzie. Powiem wam, że nie wiem, czy do niej dojdę, bo wciąga. Muł jest straszny. Chociaż jestem już blisko. Jest taka dziurawa reklamóweczka. Czy to nie może być pułapka nawet? Ryba wpłynie jakaś i zdechnie.
Dzieci posprzątają z brzegu. Ja posprzątam w wodzie. O. Kolejne śmieci w wodzie. Jest butla. Jedna. Druga. Jakiś plastik. Korek. Nie od tej, nie pasuje. A może od tej. Szklana butelka. O, taka mała. Widzicie. Śmieci jeszcze się trochę nazbierać. Opa. Kolejne pokarmie. A, sorry, przełączyłem na siebie. Jedna paczka pokarmie z wody. Wyjęta. O. Ciach, ciach. Do woreczka. Ląduje. Patrzcie. Jestem już koło samochodu. Tam mam śmieci, ten już zwijam magnes do tego, ale mówię ten, bo jeszcze przyszedłem koło auta, chwilę czasu, rzucałem, rzucałem, no i już zwijam do wiadra, jak widać, no ale jeszcze coś złapałem na sam koniec. O, patrzcie, koszyczek, jakiś liść tam las, jest koszyczek, hmm. Tu z jakimś krętliczkiem, żyłka się ciągnie z wody. No, także fajnie. Na sam koniec jeszcze wpadł koszyczek z rurką. Fajnie, fajnie. No. Opa. Tutaj do wiadra wszystko. Koszyczek też. Z żyłką. Żyłka. Z żyłką jeszcze jest. Nie wiem. Zaplątał się cały. Tu przeciągniemy żyłeczkę. Koszyczek. Ale ptaszki ładnie śpiewają, nie wiem, czy wy to słyszycie.
O, wszystko spakowane. Żyłka do wora. Żyłka do wora. Mm. Wór spakowany. Ciach. Idziemy po magnesior. Nie wiem, czy wy w ogóle kojarzycie tą beczkę. Ostatnio jak byłem na wykopkach na takich ruinach, to ona leżała w śmieciach. Ja w nią sobie wrzuciłem złom i przywiozłem ją do domu. Dorobiłem sobie do niej tylko ucho <laughs> z drutu i mam takie o na magnes pudło. Takie na magnesik, żeby sobie brać magnes, wozić. O, tak to wygląda, wszystko spakowane śmieci, spakowany magnes. Buty zaraz przebierzemy. Jedziemy do domu na obiadek. No, także komu się podobało, to wiecie, co macie zrobić. Zostawcie jakieś łapki. Niesubskrybującym, yy, a oglądającym przypominam o subskrypcji. No i tyle. Lecę. Elo. Trzymajcie się. Na razie.